Siema, dzisiaj gramy w Zbuduj, aby przetrwać. Budujemy bazę, zanim o tutaj mordercy przyjdą. Czekajcie, nie, nie na tą stronę ustawiłem. No i jednak przyszli. Teraz jest idealnie po prostu. To zbudujmy. W sumie budowałem taki styl Brainrot. No bo jak wiecie, będzie piosenka Steal a Brainrot. <laughs> Ale hmm, zbudujmy coś tam. Zbudujmy bazę. Sam sobie nie poradzę. Zbudujmy budę. A ty co? A ty dobry dziobek zostaw sobie like, znaczy co? Czasem będę różnymi skinami grać, ale co to wziąć? Nie wiem, zbudujmy... O! Zbudujmy dom na drzewie. Dawno tego nie robiłem. Najlepiej biały kolor jest. Nie chcę, żeby to było jakieś wysokie. O, gdzieś dotąd. No chyba żarty już mordercy zaraz. No tak, na szczęście mam kasę. Pokażę wam najłatwiejsze metody, jak przetrwać. Nie trzeba nic budować kompletnie. Jedziemy tym motorem, hop. Tutaj jesteśmy... Czekaj. Patrzcie, tutaj jesteście, używacie tego. No to i patrzcie, tu nadal to. No jesteście tu. No nie muszę nic robić. Ale mogę i tak. Tylko pamiętajcie, żeby nie biegnąć do końca, żeby nie zlecieć. O ja.
Zjedz. Zjedz banana. Może co? <clears throat> Ciekawe, ciekawe, czy się wyrobi na piętnastą godzinę z, z tą piosenką Kitosłowie. Jak ktoś nie otw- jak ktoś nie ogląda na ten podłogę Barcelony, to co? To możecie wpisać, jak ja się nazywam, tylko że na ten podłogę Barcelony. Nie piszecie podłoga, tylko taka kreska, jakby ktoś chciał wiedzieć. Ale przechodźmy dalej. Hmm? Zbudujmy budę. Sam sobie nie poradzę. Zbudujmy budę. A teraz zbudujmy dom na drzewie. Sam sobie nie poradzę. Zróbmy coś. To możemy tak zrobić. Miau, miau. Dobrze, że wyżej to zrobiłem, bo by już nie zginąłem. Tu dajmy jakieś liście. O, w środku domu basen taki. Mini, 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 a nie rom, rom. Znaczy co? Dziś mam bana, mam bana. Emeraldy! Pyskanie. Bo ja tak w sumie nie wiem, co dalej zbudować. W sumie nie wiem, co dalej zbudować, ale co? Z zbudujmy burz- budę naszych marzeń. Daję wam taki przykład, co na przykład możemy, co jakby chcieliście taki sam dom, to możecie. Przecież ja wam pokazuję, jak to można budować, ale nie trzeba tak samo, jak ktoś chce oczywiście.
Tylko szkoda, że moje ten filmy nie mają dużo wyświetleń, jak na przykład Woja Napoleona czy kogoś tam innego. Steal a Brainrot, każdy gra w Steal a Brainrot. A po co ja to mówię? W piosence sami zobaczycie. Będę mieć ciągle skina six, seven. Kola! Ba, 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 ba. Bingo! Ała! Mogłem nie robić tego, znaczy to. Platypus, znaczy platypus. Zbudujmy wodę! Sam to nie porady, zbudujmy wodę. No ja muszę się mięto napić. Kto z was pił wojenkę gumę balonową, bo ja piłem, bo mam butelkę nawet dowód. Nie no, mięta się wylała. W sumie nie trochę, ale co? Potem to posprzątam. Będę podglądać sąsiada. Tylko musimy zrobić, zbudujmy budę, sam se nie... Miau, miau, miau. Miau. Baba, bingosz. Zbudujmy. O, spawn weź. Of hell. Dziś mam bana, mam bana. Tak, zapomniałam o najważniejszym. A drzwi gdzie są?
Zróbmy takie okno, bo wiecie, bo tu można bronie kupować, to ten, można jakieś pieniążki i można coś za Robuxy. Ja mam, mam Game Pass ten, mm, ten kosmiczny. W sumie to coś warto zrobić. To zróbmy budę. Jak słyszycie jakieś tuptanie, to mój pies, nie pytajcie. Na pewno kompa sobie postawię. Ops. Lodówka. Swaggy Bros. Berek kibelek. Mam pomysł na wannę. Nieraz to robiłem w sumie. Kto co lubi. Co ja zrobiłem? Nie umiem, jakoś tak to robiłem. Zróbmy budę. Zróbmy tu jakiś telewizor i zróbmy, nie wiem, kanapę. No bo co, Swaggy Bros. Swaggy Bros. Bokowce. Baba bananowce. Baba bingo. Możecie jakiego koloru zrobić ten dom. Nie każę wam tak jak wam, ale co kto lubi. Oczywiście. Możecie napisać w komentarzu, jaka kolejną budowlę to to mogę zrobić. Tylko, tylko, tylko nie jakieś trudne, na przykład nie jakieś piszcie, nie wiem, na przykład jakieś brainroty, nie piszcie takich, na przykład, nie wiem, jakieś napoje, jakieś domy. Możemy, wiem co zrobić. No żart.
Zbudujmy budynek. A, a do kompa to co? No właśnie. Dobra, wanny nie będzie. A zlew to co? Pewno pralka. Pralka. A w sumie, patrz, bo tutaj mamy. Napiszcie w komentarzu, jaka kolejna budowla. No i pa.